Strzała Tulo, witam wszystkich na kanale STRZEL SE. Zaczynamy powoli cykl materiałów o krótkich wiatrówkach na CO2. Dlaczego? Bo w końcu pozwala nam na to pogoda. O ile dzisiaj, słuchajcie, jest tak troszeczkę średnio, bo jest około 5-6 stopni Celsjusza, to już zaczynamy, bo stwierdziliśmy, że najwyższy czas pokazać Wam też co innego, nie tylko wiatrówki długie, sprężynowe, PCP, ale też coś na CO2. I zaczynamy od bardzo ciekawych rewolwerów na CO2, które są replikami znanej broni palnej z okresu II wojny światowej. Zapraszam do oglądania. Rewolwery marki Webley. Marka Webley jest bardzo dobrze znana, produkuje broń palną od wielu, wielu lat. Te rewolwery znane są z okresu I i II wojny światowej. Być może graliście w Call of Duty i strzelaliście właśnie z tego typu rewolweru. Mówię tak skrótowo Webley, ale dokładnie jest to marka Webley and Scott. I co my tutaj mamy? Trzy rewolwery, akurat kaliber 1,77, czyli 4,5 i kaliber 5,5. Wszystkie trzy rewolwery to Webley and Scott MK6. Różnią się pewnymi szczegółami, zaraz Wam powiem dokładnie, o co w nich chodzi. Jak zapewne wiecie, mamy bardzo duży wybór pistoletów, rewolwerów na CO2 i są to różne konstrukcje. Są to repliki znanych pistoletów, są to jakieś w ogóle totalnie inne rodzaje systemy pistoletów, rewolwerów, ale ostatnimi czasy bardzo dużą popularność zyskują właśnie repliki, które bardzo dobrze odwzorowują broń palną z okresu, z jakiegoś tam okresu, zazwyczaj II wojny światowej, ale nie tylko, bo też z czasów Dzikiego Zachodu i bardzo dobrze nadają się do tego właśnie konstrukcje CO2. Dlaczego? Ponieważ mamy szybkostrzelność, mamy magazynek, ten wygląd i w ogóle przyjemność z obcowania tego typu repliką jest naprawdę przyjemny, więc ludzie bardzo często kupują właśnie tego typu wiatrówki. Tak jak wcześniej powiedziałem, Webley and Scott jest znany z produkcji broni już od chyba 100 lat, czy nawet dłużej. Ale od pewnego czasu ja na przykład strzelałem z broni pneumatycznej, tej klasycznej łamanej Webley and Scott i to były bardzo fajne karabinki. One są cały czas produkowane. Natomiast dzisiaj skupimy się na rewolwerach na CO2. Zobaczymy, jak wyglądają i co nam są w stanie zaoferować. I dzisiaj mam dla Was trzy propozycje. Jest to Webley and Scott Mark VI Civilian. Akurat w kalibrze tutaj mamy 2,22, czyli 5,5. Police w kalibrze 4,5 i Service w kalibrze też 5,5. Dla osób, które nie wiedzą, może zacznijmy od samego początku, czyli jak są ładowane te rewolwery, w ogóle konstrukcje na CO2. Ta kapsuła jest przeważnie, jeśli chodzi o broń krótką, w rękojeści. Także jest tutaj tak samo, czyli odchylamy sobie okładkę i ukazuje nam się miejsce na kapsułę CO2. Kapsuła CO2, 12 gram, pewnie wiecie dokładnie, jak to wygląda. Tutaj sobie odkręcamy, ta kapsuła musi nam się tutaj zmieścić. Wkładamy ją sobie I dokręcam. Będzie taki syk lekki. Będzie oznaczało, że kapsuła została przebita. Zakładamy okładzinę i przechodzimy dalej. I teraz jest to konstrukcja dokładnie wzorowana właśnie na MK6, co oznacza, że będzie też tak ładowany. To jest właśnie ciekawe. Akurat w tych replikach oni tutaj wykorzystują tak zwane kartridże. Już Wam mówię, o co chodzi. Odsuwamy i odsuwa się dokładnie tak samo, jak w prawdziwej broni palnej z tego okresu, czyli bębenek odsuwany jest tutaj do góry, a nie w bok, jak w wielu innych rewolwerach. I wyciągamy. I zobaczcie, wyciągamy sobie, patrzcie, naboje. Może zrobię tak, będzie szybciej. Są to kartridże, do których wkładamy bezpośrednio już nasze śruty, w zależności od kalibru. Dlaczego oni to tak rozwiązali? Dlatego właśnie, żeby był większy realizm. Normalnie widzimy takie, powiedzmy, jakieś pseudonaboje, jakieś kartridże i fajnie to wygląda właśnie w momencie, kiedy sobie to wkładamy. Obcujemy z tym rewolwerem, wiatrówką, tak jakby to była naprawdę prawdziwa broń palna. Nie wkładamy jakiegoś tam śruciku malutkiego, tylko wkładamy sobie taki, powiedzmy, nabój. Fajnie to wygląda, ciach, zasuwamy, możemy strzelać. Jeśli chodzi o wykonanie, no to słuchajcie, ja nie widziałem akurat na żywo, nigdy nie strzelałem z prawdziwego MK6, ale przede wszystkim to, na co zwracam uwagę, to jest ciężar tej broni. On jest naprawdę ciężki. Podejrzewam, że wersja oryginalna, prawdziwa, będzie o tej samej wadze, może troszeczkę cięższy, ale niewiele, ponieważ ten rewolwer naprawdę waży swoje. Jeśli chodzi o te elementy ruchome, tak zwane manipulatory, to tutaj jest dokładnie tak samo jak w oryginale. Dokładnie tutaj w tym miejscu jest uchwyt, który powoduje, że nam się odblokowuje ten bębenek. I teraz wyciągamy. Czyli tutaj ciach, wyciągamy, wkładamy, blokujemy. Możemy strzelać. Naprawdę kawał ładnego rewolweru. Co tutaj się dużo rozwodzić. Mamy też bezpiecznik. Możemy sobie zabezpieczyć, odbezpieczyć. Jeśli chodzi o samo działanie rewolweru, to działa też dokładnie tak samo jak prawdziwy rewolwer. Mówię o systemie double action, gdzie naciskamy spust i ten spust powoduje też uderzenie kurka. Ale też może działać w systemie single action, czyli odciągamy kurek, wtedy, zobaczcie, bardzo nam się zmniejsza, skraca droga ściągnięcia spustu i wtedy ten strzał może być bardziej precyzyjny. Czyli dokładnie tak jak w broni palnej. Jeszcze raz, zobaczcie, double action, naciskam i kurek po prostu musi się sam naciągnąć i potem zwolnić. Albo single action, napinam kurek, skraca się droga spustu i strzelam. Jeśli chodzi o ten sam sposób ładowania, przeładowania tego typu broni, czyli tak inny od wielu rewolwerów, jakie znamy, czyli bębenek na lewą stronę, no to nie wiem, nie mam doświadczenia, więc nie mogę się wypowiedzieć, czy to było wygodniejsze, czy wygodniejszy jest tamten klasyczny sposób. I z tego względu, że mamy bębenek niejako przed sobą, na górze, to wkładanie wydaje się być po prostu prostsze i szybsze.
Jak widzicie, mamy trzy rewolwery i trzy długości luf. Civilian. Słuchajcie, no przecież u nas jest dokładnie to samo teraz. Civilian, czyli taki rewolwer, który można nosić sobie w kieszeni płaszcza, tak? Początek XX wieku, długie płaszcze, mężczyźni nosili taki mały rewolwer. No on nie jest może taki bardzo mały, ale generalnie ta lufa jest bardzo krótka, chyba 2,5 cala ma. No tak, dokładnie 2,5 cala. Nosimy sobie w kieszeni płaszcza, tak? Chodzimy po ulicy wieczorową porą. No i jak jest zagrożenie, wyciągamy i załatwiamy sprawę. Także to ma sens. U nas w tej chwili, kiedy dostęp do broni jest tak popularny i powszechny, także mamy rewolwery typu concealed carry, mamy krótkie pistolety właśnie, które można nosić za paskiem, są niewidoczne, nie krępują ruchów, więc jakby to trochę wróciło. To jest ten pierwszy. Drugi, trochę dłuższa lufa, to jest ten rewolwer Police, czyli powiedzmy tak, widzicie jakiegoś policjanta z początku XX wieku i oni nosili takie trochę dłuższe te rewolwery. Wiadomo, im dłuższa lufa, tym mamy lepszą celność i większą energię strzału. Tak to się przyjęło. No i jakby wykonanie jest bardzo podobne, już Wam nie będę tutaj omawiał kolejnego rewolweru, bo różni się tutaj tylko długością lufy, 4 cale. Cała reszta jest dokładnie taka sama. No i rewolwer niejako serwis, czyli dla wojska. I ten rewolwer ma najdłuższą lufę. Tutaj jest 6 cali. Ale to jest też rewolwer niezwykły z innego powodu. On jest, słuchajcie, taki postarzały. O ile tutaj oksyda jest taka ładna, nowa, że tak powiem, to tutaj oksyda specjalnie została postarzona. Jest bardzo fajnie taka zjechana na rantach. Tak jakby ten rewolwer miał już kilkanaście, kilkadziesiąt lat, słuchajcie, był taką pamiątką rodzinną. Świetnie to wygląda. No i a wykonanie, jakby działanie dokładnie też takie samo jak w poprzednikach. Dłuższa lufa. Ciekawe, czy będzie miała lepszą, większą energię, jeśli chodzi o wiatrówki. Warto by to sprawdzić. Kapsuła i tak dalej. Naprawdę ten model mi się podoba. Energy Max 3 Joule. Słuchajcie, ja mam Exacta, co prawda. Exact po prostu średnia waga śrutu, jeśli chodzi o 4,5. Natomiast mam ciężką barakudę w 5,5. Nie wiem, jak to będzie latało, ale sprawdzimy sobie. Jaki kaliber jest lepszy akurat w tego typu rewolwerach, w ogóle replikach wiatrówkowych, 4,5 czy 5,5? No to wszystko zależy od Was. Jeśli chcecie postrzelać na trochę większą odległość, to proponuję 4,5. Jeśli chcielibyście postrzelać na przykład do puszek, tego typu rzeczy, na przykład na 10 metrów, lepszy może będzie 5,5, dlatego że ta moc obalająca będzie trochę większa. To już wszystko zależy od Was. Ok, sprawdzamy energię strzału, ale sprawdzimy na tym Polisie, który ma lufę 4 cale, ponieważ on jest w 4,5. I istotna kwestia, wiadomo jak temperatura wpływa na działanie takich konstrukcji na CO2. Im niższa temperatura, tym mniej strzałów z jednej kapsuły i są one słabsze. Dzisiaj teoretycznie myślicie, że jest ciepło. No nie, dzisiaj jest 5 stopni, akurat trafiliśmy na taką dosyć chłodną pogodę i to może mieć wpływ. Ja mam kapsuły, co prawda, w kieszeni, ale one bardzo szybko też się ochłodzą, jeśli włożę i będę strzelał.
Ale okej, zobaczymy, jak to wygląda. Dlatego powiem Wam szczerze, <clears throat> trochę się wzbraniałem, bo było wiele komentarzy właśnie o tym, żebyśmy zrobili jakieś filmy o konstrukcjach na CO2. Ale jak widzicie, nagrywaliśmy, jak była jeszcze zima, potem wczesna wiosna i te temperatury były po prostu bardzo niskie. Nie było sensu właśnie nagrywać takich materiałów, ponieważ... Jest, działa, dobra. Ponieważ nie byłoby to po prostu miarodajne. Tak zwyczajnie. Odciągam, wyciągam naboje, kartridże, adaptery, jak zwał, tak zwał. I wkładam. A jak to robię? Zobaczcie. Tutaj od strony spłonki jest wolna przestrzeń, do której trzeba włożyć po prostu śrut. Jakby śrut jest taką spłonką. Jeśli komuś przyjdzie do głowy pytanie, czy coś takiego nadaje się do samoobrony, to powiem nie, nie nadaje się. 101. Dalej. O, 160. Trochę oddalę. 102. Ok, już wiem. 265. 96. 103. Koniec. Chyba pusto. Sprawdzę. Tak, pusto jest. I teraz słuchajcie. Dlaczego taka różnica? Już Wam mówię. Mamy tak, 103, 103, 96, 265, 103, 102, 160, 95, 101. Te dwie wartości duże, 265 i 160, są spowodowane tym, że trochę za blisko trzymałem lufę przy chrono i to te gazy przelatujące, gaz CO2 spowodował jakby zawyżenie, bardzo, bardzo duże zawyżenie tych wyników, więc odsuwamy te dwa wyniki na bok, one są nieważne i interesują nas właśnie wyniki 103, 103, 102, czyli około, bardzo nawet dosyć równo, powiem Wam. I ile nam to daje, jaką nam to daje energię? Daje nam to 2,92 Joula, około, przy 103, czyli producent no praktycznie nic się nie pomylił, bo napisał tutaj Energy Max 3 Joule i tak dokładnie jest. 3 Joule. Co jesteśmy w stanie z tymi 3 joulami zrobić? No wiecie, teoretycznie jest to niedużo na wiatrówkę, ponieważ wiatrówka klasycznie łamana, nawet jakaś tam lekka ma 8-9 jouli, ale 3 joule spokojnie wystarczą, żeby się z tego pobawić. Czyli postrzelać do tarczy na 10-15 metrów, postrzelać do jakichś puszek, 3 joule nam wystarczą. Zaraz zresztą Wam to pokażę. Ok, to teraz słuchajcie, zresetuję sobie i strzelę z rewolweru może tego. On jest w kalibrze właśnie 22, czyli 5,5. Jest informacja. Warning, remove CO2 capsule when storing for long periods. Czyli usuń kapsułę, jeśli masz zamiar przechowywać przez dłuższy okres czasu. Najlepiej, jeśli taka kapsuła jest maksymalnie jeden dzień. Jeśli przewidujecie, że nie będziecie strzelać, to wystrzelcie całkowicie kapsułę i ją po prostu wyjmijcie. Dlaczego? Żeby po prostu się uszczelki nie psuły. Dobra, syknęło mi trochę. Oznacza, że się przebiło. No i ładujemy. Można w sumie nawet załadować w ten sposób, bo ja to wyjmuję te naboje, bo chcę po prostu, wiecie, mieć je w garści, czuć te naboje prawdziwe. No, prawdziwe, wiecie, o co mi chodzi. Ale przecież łatwiej będzie, jeśli sobie załadujemy w ten sposób, czyli kartridże są tutaj, a my ładujemy. Ja już nie będę zmieniał tutaj tych wartości na chrono, ale tylko Wam powiem. Barracuda ma 18,21 graina, 1,18 grama. Możecie sobie przeliczyć, dajcie mi znać w komentarzu, ile to wyszło w momencie, kiedy strzelimy. I wkładam sobie, słuchajcie, bezpośrednio już tutaj. Nie wyjmuję. Ale jeśli chcecie poczuć taki prawdziwy klimat wkładania, przeładowywania, wkładania tych naboi, no to tak, to wtedy wyjmujemy jak najbardziej. Dobra, strzelamy. 65,6, 72,1, 67,2, 66,3, 72,6, 65,5. Koniec. Tak. Jest całkiem równo, powiem Wam. No wiadomo, jak na CO2. Różnica rzędu 10 metrów na sekundę w CO2 to jest całkiem normalna. Czasem wydają się, czasem są dłuższe, większe te różnice. No i tutaj też 65, 70, 72 metry na sekundę. Pamiętajcie, dajcie znać w komentarzu, ile to wyszło w dżulach. Przy założeniu właśnie, że ta Barracuda waży 1,18 grama lub też 18,2 graina. Pomiar na chrono mamy za sobą. Ma te swoje 3 dżule, które deklaruje producent. Postrzelajmy sobie może tak na skupienie. Ja też nie będę się jakoś tak za bardzo przykładał do tego strzelania. Po prostu strzelę dość precyzyjnie, ale też nie będę, wiecie, uprawiał tutaj sportów olimpijskich, strzeleckich w ten sposób i ściągał tego spustu nie wiadomo jak długo, tylko takie bardziej strzelanie dynamiczne, rekreacyjne. Walimy. Na ile wystarcza kapsuła? To jest też pytanie, które często może padać. W tego typu konstrukcjach myślę, że 50-60 strzałów będzie takie dość równe. Później już będą spadki. Na pewno to zobaczycie. Sam dźwięk strzelania jest inny. Tam będzie takie pierdzenie, za przeproszeniem. Co będzie oznaczało, że tej kapsuły już jest coraz mniej. Powiem Wam, że jakbym brał, to chyba tego postarzanego, bo jest naprawdę fajny. Naprawdę przyjemnie to wygląda. Ok, mamy tarczę. To jest taka tarcza typowo strzelecka dynamiczna. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Ok, strzelamy najpierw z tego modelu Webley & Scott Mark VI, model Service, który ma 6-calową lufę, najdłuższą. Przyrządy celownicze muszka szczerbinka są nieruchome. Strzelamy w ten górny prostokącik, który jakby imituje głowę. 6. Chodźcie, zobaczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Celowałem tutaj, no skupienie, samo skupienie może nie jest złe, ale gdzieś tutaj mnie trochę przesunęło. Raczej wiatr tutaj nie powodował tej różnicy na tak małym dystansie, więc trzeba brać poprawkę, że w momencie, kiedy strzela na przykład mi troszeczkę w lewo, a może zrywałem spust, słuchajcie, no może, no, jest takie prawdopodobieństwo. Lewo dół, no to klasycznie by było. <laughs> Okej, zobaczymy ten drugi. I tutaj mamy ten model Police, 4 cale. Walimy. Też na single action, na ociągniętym kurku, żeby mi się zmniejszyła droga spustu. Wtedy będzie bardziej precyzyjnie. Pusto. No i też skupienie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Też troszeczkę poszło mi lewo dół. Samo skupienie całkiem ok. Słuchajcie, strzelę jeszcze raz. Lecimy górny prostokąt. Czyli wszystko tutaj. Troszeczkę zahaczyło o ten prostokąt, czyli gdzieś tam ewentualnie jest jakieś lekkie przesunięcie. Tak to wygląda, słuchajcie, przy strzelaniu do tarczy. A do puszek, no to postrzelamy. Chyba tutaj akurat w tego typu konstrukcjach im lżejszy śrut, tym lepiej. Jeśli chcecie postrzelać do tarczy, lepiej weźcie sobie płaski grzybek. On będzie najlepszy, będzie robił takie fajne otworki, a ten, jak widzicie, tak trochę rwie tą tarczę. Ok, walimy teraz z double action. Teraz 6-calowa lufa i 5,5. Takie wgniecenia. Tutaj, tutaj. Zobaczę na innej. Tego typu ślady. No wiadomo, to są około 3 joule, to nie jest dużo. <clears throat> Trzy rewolwery Webley & Scott, rewolwery na CO2, repliki znanych, popularnych w okresie II wojny światowej i jeszcze przed wojną światową broni palnej, angielskiej oczywiście, bo jest to angielska marka. Dla osób, które lubią strzelać z wiatrówek, ale też chciałyby obcować właśnie z tego typu replikami, które są naprawdę bardzo dobrze wykonane, które dodatkowo mają wszystkie manipulatory dokładnie takie same jak w broni palnej i nawet można wkładać te przysłowiowe naboje, czyli te kartridże, dokładnie jak w prawdziwym rewolwerze. To jest właśnie dla tych osób. Ten model jest tak specjalnie postarzany, żeby jeszcze miał większy klimat. Bardzo fajna rzecz, jeśli ktoś oczywiście lubi tego typu sprzęt, to jak najbardziej polecam. Słuchajcie, na dzisiaj to będzie wszystko. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tego typu sprzętu, piszcie do nas. Mamy też w swojej ofercie te rewolwery. Zapraszam na strzelse.pl. Mi pozostaje tylko pożegnać się i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!